Misiu,
Nie przeszkadzaj, piszę pracę.
jakbyś już ją skończył, to byśmy mogli mieć już wakacje.
Kiedy tonę, to nie mów mi, jak wygląda powierzchnia.
Ale ty wiesz, że w piątek masz cały dzień zajęcia, a potem idziemy do Marioli i nie będziesz mógł pisać?
Kiedy tonę, to nie mów mi, że wkrótce będę tonął jeszcze bardziej. No co?
Tylko się nie rozpicz znowu za bardzo o krzyżakach. Zawsze ci obniżają za to ocenę. I pamiętaj, że pan doktor kazał napisać od dziesięciu do dwunastu stron.
Kiedy tonę, to mi nie mów, czy mam pływać żabką czy kraulem. Tak w ogóle to mogłabyś mi przynieść jakieś ciasteczko. No widzisz, że nie mam czasu nawet zjeść.
Kiedy toniesz, to nie gadaj, bo ci się szybciej powietrze skończy.